Przed nami Katarzyna Kuligowska. Kasiu, jesteśmy we Wrocławiu na zlocie pojazdów II Rzeczypospolitej, na którym to zlocie nie może zabraknąć tak rzadkich pojazdów jak motocykl marki Podkowa.
No na pewno masz rację, ale tutaj od razu dodam może jedną ważną rzecz. Mianowicie wszyscy w Polsce wiemy, że przed wojną produkowano motocykle, ale kiedy o tych motocyklach mówimy, to w zasadzie w większości przypadków pada słowo sokół. W różnych tam kontekstach, w różnych odmianach. Sokół 1000, Sokół z koszem, Sokół 600, Sokół 500, ale to nie sokoły miały zmotoryzować Polskę przedwojenną, drugą Rzeczpospolitą, ale małe, tanie motocykle. I właśnie Podkowa jest przedstawicielem właśnie takiej grupy malutkich polskich motocykli, motocykli, które można określić klasy średniej, ale nie średniej, jeżeli chodzi o moc silnika czy o pojemność, tylko dla klasy średniej, dla społeczeństwa, ponieważ to były motocykle bardzo tanie. To jest słowo tanie, to jest relatywna wartość, prawda? W związku z tym to były dla rzemieślników, kupców, studentów, czy no, tej rozwydrzonej, bogatej młodzieży w tamtych czasach. Także Podkowa była jednym z kilku takich motocykli, no dla mnie najciekawszym oczywiście i najbliższym mojemu sercu, ale zacznę może od tego, że były to konstrukcje w większości licencyjne lub wzorowane na innych pojazdach. Podkowa była jedna, ale motocykle podobne na przykład były produkowane w Grodnie, Niemen. Motocykl podobny był produkowany, choćby nawet były próby robione z Łucznikiem, czy motocykl SHLK w Kielcach. I one korzystały z tych samych silników. Jest to konstrukcja oparta o angielski silnik Villiersa. Firma Villiers produkowała tylko silniki do zabudowy. Produkowała całą gamę silników i była to najlepsza angielska firma, jeżeli chodzi o ilość, o skalę produkcji, o ilość modeli. I zarazem była bardzo chwalona, jeśli chodzi o niezawodność. Bardzo wiele angielskich marek korzystało właśnie z silników Villiersa. I być może to było podstawą, że i Polska zainteresowała się silnikami Villiersa i to od razu kilka firm. Tak naprawdę rozwój tej w miarę taniej, relatywnie taniej motoryzacji w Polsce rozpoczął się w zasadzie pod koniec 1938 roku, więc na rok przed wybuchem wojny. I wtedy firmy zorientowały się, że jest rynek, który jest w stanie chłonąć ilość takich małych motocykli, pewną określoną ilość, którą opłaci się zrobić. I prawie jednocześnie wiele firm rozpoczęło produkcję podobnych motocykli. I na przykład Podkowa, poza motocyklami z serii takiej próbnej, które zrobiono, zmontowano i przetestowano w 1938 roku, Seryjną produkcję jako taką rozpoczęła na przełomie marca i kwietnia 1939 roku, a więc tuż, tuż przed wybuchem wojny, parę miesięcy.
To dlatego jest i tak niewiele.
Nie zdążyli tego naprodukować. Mało tego, tutaj może odniosę się do podobnego motocykla, który był produkowany w Kielcach, do SHL. Huta Ludwików, producent SHL-ek, zatrudniała ponad 2000 osób. To był kombinat, to był moloch wielki z wyposażeniem, ze sprzętem, z prasami, no, ze wszystkim. Natomiast zakłady przemysłowe Podkowa, producent tego malutkiego pojazdu, to była mała wiejska wytwórnia, która zatrudniała dla wszystkich działach około 200 osób. A kiedy rozpoczęto produkcję motocykli, to 30 pracowników zostało wyznaczonych, którzy poza swoimi innymi obowiązkami będą też montowali motocykle. I co było głównym produktem zakładów Podkowa? <laughs> Być może właśnie stąd się ta nazwa wzięła, ponieważ zakłady Podkowa produkowały hacele do końskich podków. Hacele, czy to są takie specjalne śruby, które się zimą wkręca do podkowy, żeby się koń nie ślizgał.
Czyli takie podkowy zimowe.
Zimowe podkowy, tak. Chociaż nie tylko, dlatego że one były używane tak samo i firma Haberbusch-Chile, przedwojenny browar warszawski, też specjalnie właśnie przyjeżdżali do zakładów i zamawiali specjalne hacele krótkie, a grube dla swoich koni ciężkich belgijskich perszeronów, bo one ciągnęły platformy te z beczkami, platformy z piwem po bruku. I żeby się na bruku nie ślizgały, to specjalne hacele były zamawiane. Także głównym produktem zakładu Podkowa były hacele do końskich podków. Produkcja była robiona motocykli w ten sposób, bardzo ciekawy, a mianowicie po prostu zaopatrzeniowiec jechał, przywoził wszystkie podzespoły, które są potrzebne, no i wtedy zwoływano pracowników, tą brygadę 30 pracowników i mieli zadanie to zmontować, więc wtedy brali się za spawanie, bo ramy były spawane na miejscu i tak samo tam zbiorniki były klepane ręcznie na ołowianych formach, miedzianymi młotkami.
O, ciekawostka.
I także jedna z form się zachowała do dzisiaj taka ołowiana. Motocykl jest bardzo delikatny i wygląda bardzo prosto, ale jeżeli chodzi o silnik, była to konstrukcja, no śmiem twierdzić, że nawet genialna. Dlaczego? Pomijając już to, że na pewno wiele osób zdziwi się, kiedy będzie się patrzyło na ten motocykl, że maleńki silnik dwusuwowy o pojemności raptem 98 cm3, ten silnik posiada dwie rury wydechowe. Co jest nawet i dzisiaj w zasadzie unikalnym rozwiązaniem.
Opcją tuningową wręcz.
Wręcz tak, bo to i 500 na motocykl też potrafi mieć jedną rurę wydechową, a tutaj kurczę takie maleństwo i ma dwie rury. Ale to jest spowodowane właśnie bardzo ważną rzeczą, mianowicie geniuszem konstruktora tego silnika.
Że on ma układ przepłukiwania krzyżowy. Być może to niewielu coś powie, ale z przodu i z tyłu są kanały przelotowe, a kanały wylotowe do spalin są po lewej i po prawej. Więc po prostu jest bardzo dobre przepłukiwanie silnika, czyli nowa mieszanka, która idzie spod tłoka, bardzo dobrze i dokładnie odpróżnia spaliny i wypełnia komorę tą spalania.
Powiedz teraz dwa słowa o tym, ile tego typu egzemplarzy, mimo niewielu wyprodukowanych przed wojną, ile tych egzemplarzy do dziś w Polsce mogło się zachować w rękach polskich kolekcjonerów.
Trudno jednoznacznie ustalić, ile tych motocykli wyprodukowano. Wiadomo, fabryka spłonęła, nie zachowała się żadna dokumentacja i tylko jedynie można korzystać z relacji pracowników byłych.
Dzień dobry Państwu.
No więc tak, zbiorniki paliwa były robione przez blacharza, jednego blacharza i pomocnika, czyli przez dwóch ludzi.
Kłaniamy się nisko. Dzisiaj piękna pogoda. Cieszymy się bardzo, bo będzie można zobaczyć Państwa wspaniałe dzieła sztuki, bo tak trzeba o tych samochodach i motocyklach mówić, w tym środowisku dla nich naturalnym, czyli na drodze wśród zieleni.
Rozmawiając z różnymi specjalistami od blacharstwa, określili, że no nie wyobrażają sobie, że można było, żeby tych dwóch ludzi mogło zrobić więcej niż 2-3 zbiorniki dziennie.
Cieszymy się bardzo, że Dolny Śląsk okazał się gościnny.
Jest to po prostu fizycznie niemożliwe. Więc dlatego przez te pół roku, przez te 6 miesięcy produkcji, no ile mogło być zrobionych?
Teraz, jeśli Państwo pozwolą, to ja spróbuję zasięg mikrofonu, ponieważ chciałbym do każdego z Państwa podejść i porozmawiać o Państwa samochodach.
Może 150 sztuk, może jeżeli przed rozpoczęciem oficjalnej produkcji zrobiono na zapas trochę zbiorników, no to załóżmy, że zrobiono ich 200 sztuk. No już tak optymistycznie.
Ale myślę, że to może być trudne.
No dzisiaj niewiele tego ocalało. Ze wszystkich znanych sztuk, jakie udałoby się zidentyfikować jako podkowę, często jest to kupka ładnego, efektownego złomu, ale z domysłem, że jest to podkowa, około 30 sztuk jest.
A tu już, o nie, poczekajcie, może ten. O.
Przy czym w miarę kompletnych, w miarę sprawnych motocykli ja oceniam około 5-6 egzemplarzy.
Jesteście głupi, prawda?